Siemaneczko, witam Was w nowym filmie, a w dniu dzisiejszym taka krótka pogadanka o bezpieczeństwie na rowerze. Pierwsza i najważniejsza rzecz, o jaką powinniście zadbać, to jest kask rowerowy. Już najtańszy jakiś za 6 dyszek możecie kupić na przykład w Decathlonie. Pamiętajcie, że taki kask chroni Was przed urazami. Ręce sobie możecie połamać, nogi sobie możecie połamać, poskładają Was. Ale jeśli chodzi o głowę, to może być jeden wielki problem. Kolejna rzecz to daje Wam ochronę przed słońcem. Pamiętajcie o tym w te upalne dni. Jak również przed deszczem. W dodatku z doświadczenia Wam powiem, że jeśli jeździcie przez jakieś chaszcze, jakieś nisko rosnące gałęzie, no to można to wszystko po prostu na ten kask brać na głowę, na tak zwanego barana. Wiele właśnie osób widzę bez kasku na ulicach, a w szczególności małe dzieci i ich rodziców. Według mnie od najmłodszych lat jednak powinniśmy uświadamiać dzieci, jak powinno się dbać o bezpieczeństwo na rowerze. Według mnie jest to bardzo ważna kwestia. Kolejna rzecz to ostatnio głośno było dosyć o pogryzieniu starszego mężczyzny koło 50 przez dwa owczarki belgijskie, to znaczy one go w ogóle zabiły, zagryzły na śmierć. Co w takich przypadkach robić? Ja na przykład zawsze wożę przy sobie gaz pieprzowy, coś takiego, to jest niby na psy. Jeszcze nigdy nie użyłem, ale pamiętajcie, że mamy też rower, tak więc możemy tym rowerem się zasłonić. Będzie coś w rodzaju tarczy będziemy po prostu mieli i będzie trzeba na pewno obserwować, jak się <laughs> dalej sytuacja potoczy i podejmować dalsze działania, jak w przypadku takiej agresji ze strony psa. No i kolejna rzecz, już ostatnia, to są na pewno lampki rowerowe. Ja akurat w swoim rowerze mam dynamo, tak więc u mnie te lampki czy to w dzień, czy w nocy świecą się cały czas, ale jak wiem, że muszę jechać powiedzmy jakiś dłuższy moment w ciągu nocy, no to mam jeszcze dodatkowe lampki z przodu, jak i z tyłu, które będą też mrygały i przez co będę bardziej bezpieczny. Jeśli już nie macie tych lampek, to przynajmniej kamizelkę załóżcie, może to macie i dzięki temu się uchronicie przed jakimś poważnym wypadkiem. No dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że te porady przydadzą Wam się i z tego miejsca Was żegnam. Na razie.